Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Proszę o zmianę ekranu. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały o numerze roboczym 6/11/11. Zarządzam głosowanie. Zagłosowało 17 radnych, nikt nie był przeciw, 4 osoby wstrzymały się od głosu. Dziękuję bardzo. Projekt uchwały o numerze roboczym 7/11/11 dotyczącej zmiany budżetu miasta na 2011 rok. Prezydent miasta skierował do Rady Miasta autopoprawkę do projektu uchwały nr 7. Radni autopoprawkę otrzymali. Proszę o opinię komisji. Komisja Polityki Społecznej.
Głosowanie pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Komisja Finansowo-Budżetowa.
4 osoby głosowały za, wstrzymały się 0 i 0 osób było przeciwnych.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Miasta i Inwestycji.
Pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos w tym temacie? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Proszę o zmianę ekranu. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały o numerze roboczym 7/11/11 wraz z autopoprawką. Zarządzam głosowanie. Dziękuję. Zagłosowało 21 radnych. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Rada Miasta Siemianowic Śląskich przyjęła projekt o numerze roboczym 7/11/11 dotyczącej zmian budżetu miasta na 2011 rok wraz z autopoprawką. Proszę Państwa, projekt uchwały o numerze roboczym 8/11/11 częściowej zmiany uchwały nr 14/2010 z dnia 20 grudnia 2010 roku w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych działających na terenie miasta Siemianowice Śląskie na rok 2011. Proszę o opinię komisji. Komisja Polityki Społecznej.
Głosowanie pozytywnie, jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Komisja Finansowo-Budżetowa.
Również głosowanie jednomyślnie za.
Dziękuję bardzo. Komisja Rozwoju Miasta i Inwestycji.
5 głosów za projektem uchwały, nie było głosów przeciwnych ani wstrzymujących.
Dziękuję. Czy ktoś chce zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Zamykamy dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Proszę o zmianę ekranu. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały o numerze roboczym 8/11/11 w sprawie częściowej zmiany. Zarządzam głosowanie.
Dziękuję bardzo. Zagłosowało 21 radnych, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Rada Miasta Siemianowic Śląskich przyjęła projekt uchwały o numerze roboczym 8 łamane przez 11 łamane przez 11 częściowej zmiany uchwały nr 14 łamane przez 2010 z dnia 20 grudnia 2010 roku w sprawie ustalenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych działających na terenie miasta Siemianowice Śląskie na 2011 rok. Proszę Państwa, na tym zakończyliśmy procedowanie nad projektami uchwał. W dniu dzisiejszym przechodzimy do procedowania w punkcie 9, a mianowicie odpowiedzi na interpelacje. Oddaję głos panu przewodniczącemu Beckerowi.
W dniu dzisiejszym 14 radnych złożyło 28 interpelacji. Odpowiedzi jedną na sesji, to jest interpelacja pani radnej Basi Merty dotyczącą podania terminu nagrania sesji w internecie i dwie interpelacje bez odpowiedzi do realizacji. Interpelacja pana radnego przewodniczącego Cebuli dotyczącego zakrętu ulica Wańgowska i radnego mnie dotycząca sprzątania arterii ulica Wróblewskiego.
I moja też była do realizacji bez odpowiedzi.
Do realizacji też było. Dobrze. Poprawię jeszcze.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu Beckerowi. Udzielam głosu drugiemu zastępcy, panu prezydentowi Henrykowi Ptasznikowi. Pan prezydent zdesygnuje panią naczelnik Biura Rady Miasta, panią Danutę Kucharską.
Realizując zobowiązania, które podjęliśmy na komisji statutowej w zakresie udostępnienia informacji publicznej, jakim jest nagranie sesyjne, podjęliśmy wspólnie z przewodniczącym Rady działania, które na obecnym etapie są już bardzo zaawansowane. Nie chciałabym się tutaj wdawać w szczegóły techniczne, natomiast przy pomocy referatu informatyki jesteśmy już tak przygotowani, że jeżeli dostaniemy uprawnienia, o które Biuro Rady wystąpiło, będziemy mogli utworzyć rejestr, który będzie potrzebny do tego, aby te nagrania poprzez ten rejestr udostępniać mieszkańcom. Myśleliśmy o tym, że jak te uprawnienia zostaną nam nadane, jest szansa, aby ta sesja została już udostępniona mieszkańcom internetowo. Nie chciałabym tu takiej wiążącej deklaracji składać, bo to nie jest tylko w naszej kompetencji, natomiast dołożymy wszelkich starań, aby już od następnej sesji nagranie mogło być udostępnione.
Dziękuję bardzo pani naczelnik Biura Rady Miasta Danucie Kucharskiej. Czy są jeszcze jakieś interpelacje na sesję? Nie.
Proszę Państwa, nie ma. W związku z tym dziękuję bardzo Państwu. Przechodzimy do punktu 10, sprawy informacyjne. Proszę Państwa, pozwolicie Państwo, że przekażę Państwu informację dotyczącą Państwa decyzji jakby, a mianowicie na ostatniej sesji Rada Miasta Siemianowic Śląskich podjęła uchwałę dotyczącą przyznania dyplomu zasłużony dla miasta Siemianowice Śląskie panu Witoldowi Ziaja. Tak się składa, że pan Witold Ziaja nie mieszka na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, zresztą o tym bardzo ładnie tutaj mówił, uzasadniając nadanie tego dyplomu pan przewodniczący Jacek Rzepczyk. Ponieważ pan Witold Ziaja, jak się okazało, był gościem w naszym mieście w związku z imprezami dotyczącymi zjazdu Ślązaków, był także w Michałkowicach w niedzielę na trzecich Godach Śląskich. No postanowiłem jakby wykorzystać tą sytuację, żeby ten człowiek nie musiał znowu 1000 kilometrów jechać i podczas tych godów wspólnie z panem przewodniczącym Rzepczykiem i prezydentem miasta Jackiem Guzem przekazaliśmy dyplom zasłużony dla Siemianowic Śląskich panu Witoldowi Ziaja. Pan Witold Ziaja, muszę Państwu powiedzieć, był bardzo wzruszony. Poprosił, żeby podziękować Wysokiej Radzie za wynik głosowania, za to, że Państwo zauważyli, docenili jego działalność na niwie sportowej i społecznej w naszym mieście. Także niniejszym to czynię, przekazuję Państwu podziękowania od pana Witolda Ziaja. Dziękuję bardzo. Udzielam głosu panu Zbigniewowi Krupskiemu.
Szanowni Państwo Radni, w imieniu organizatorów, to jest Rady Osiedla Bańgów, Siemianowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej serdecznie zapraszam na piknik, który odbędzie się na terenie osiedla Bańgów 24 w sobotę. Rozpoczynamy imprezę od godziny 16 do 22. Ja wiem, że konkurencją będzie Staw Rzęsa, ale prawdopodobnie nie będzie to tak długo trwało, że pójdzie to pogodzić, że Państwo będziecie w stanie zaszczycić nas swoją obecnością również na osiedlu Bańgów. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję. Przyłączam się również jako osoba mieszkająca na Bańgowie do zaproszenia pana radnego Krupskiego. Udzielam głosu panu radnemu Dzierwie.
Ponieważ ja występuję w imieniu członków Komisji Rozwoju Miasta i Inwestycji, ponieważ mamy komisję wyjazdową w firmie Pakot, to jest obecna nazwa byłej Hutamaki, w dniu 27 września, czyli w przyszły wtorek w godzinie 13. Ja zapraszam wszystkich chętnych radnych, którzy chcieliby ten zakład odwiedzić, ten nowoczesny rynek technologiczny, sobie zobaczyć, jak to tam wszystko funkcjonuje, ponieważ <clears throat> informacje były podawane tutaj na sesji przez przedstawicieli zakładu, natomiast inaczej to zupełnie wygląda z bliska, więc ja gorąco zachęcam. 27 września o godzinie 13 wyjeżdżamy spod Urzędu Miasta o godzinie 12:30. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu Dzierbie, przy czym tutaj pani naczelnik ma prośbę, aby dać wcześniej znać, ile osób się tam wybiera, ponieważ wtedy pani naczelnik będzie wiedziała, jakiej wielkości busa załatwić. Co innego, kiedy jedzie komisja, co innego, kiedy wybierze się jeszcze kilku innych radnych. Dziękuję bardzo. Udzielam głosu pani radnej Bartel.
Panie Przewodniczący, ja właściwie na ręce pana prezydenta Ptasznika chcę skierować podziękowanie za naszą tak szybką ostatnią rozmowę i ja bardzo proszę, żeby poprzez pana ręce złożyć serdeczne podziękowanie Wydziałowi Spraw Społecznych i Zdrowia w naszym mieście za tak sprawne zaangażowanie się w zorganizowanie bezpłatnego badania mammograficznego dla kobiet w naszym mieście w ramach prowadzonej akcji Profilaktyka raka piersi. Jednocześnie mam ogromną prośbę, ponieważ tutaj Wydział Spraw Społecznych i Zdrowia już nawet wyprzedził mnie o krok i przygotował wspaniałą już reklamę, ale ja bardzo proszę, żeby na stronie internetowej miasta jeszcze zamieścić tą informację, żeby kobiety wiedziały, że w tych i w tych dniach będzie możliwość bezpłatnego badania mammograficznego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo pani radnej Bartel. Czy ktoś z państwa jeszcze ma jakieś informacje? Nie widzę. Proszę Państwa, w związku z tym przechodzimy do ostatniego, 11. punktu dzisiejszej sesji, a mianowicie jej zamknięcia. Zamykam sesję 11. Rady Miasta Siemianowic Śląskich. Dziękuję Państwu bardzo.